Cześć, ja jestem Ola z Kolejkowa i jestem dzisiaj w Kolejkowie w Gliwicach. Dzisiaj opowiem Wam trochę o tym, jak działa to Kolejkowo. Ile kosztują bilety, co tutaj się dzieje, co można robić i wiele, wiele więcej. Zapraszam do filmiku. Kolejkowo w Gliwicach znajduje się w centrum handlowym Europa Centralna na ulicy Pszczyńskiej 315. To właśnie w tym budynku znajduje się makieta oraz sala zabaw dla dzieci. To jest główne wejście. Tutaj możecie kupić bilety oraz otrzymać ulotki, na których wskazane macie figurki, które musicie odnaleźć na makiecie w Kolejkowie. Jeśli chodzi o ceny biletów w Gliwicach, bilet normalny kosztuje 19 zł, a ulgowy 15. Dzieci do trzeciego roku życia zwiedzają makietę za darmo. W przypadku grup zorganizowanych powyżej 15 uczestników bilet normalny kosztuje 15 zł, a ulgowy 12. Przy tych ciekawszych lub bardziej ważnych budowlach znaleźć możecie tabliczki informacyjne. Dowiecie się z nich wszystkiego. W Kolejkowie w Gliwicach zaczynają się też już pojawiać przyciski, a to jest pierwszy. Możecie uruchomić pompkarza. Teraz znajdujemy się w sali zabaw dla dzieci. Możecie tutaj wpaść zaraz po zwiedzeniu makiety. Wszystko jest oczywiście w cenie biletu. Przy wyjściu z Kolejkowa możecie kupić fajne pamiątki. Są smycze, kubki, puszki, magnesy, a nawet elektryczne kolejki prosto z Kolejkowa i wiele, wiele więcej.
Teraz wiecie już o Kolejkowie wszystko. Nie pozostaje nic innego, jak wpaść do Gliwic. Dziękujemy Wam za uwagę i do zobaczenia w Kolejkowie.